Siemano mordy w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku tutaj nie widać mojej mordy, ale jestem za kamerą. Tutaj o, daj, o, tak super. Mamy wyrzutnię Jackson od Komety. Ogólnie testujemy dużo Komety. Kometa według mnie jest bardzo fajną wyrzutnią, znaczy importerem w ogóle, moim zdaniem. Dobra, nie będziemy owijać w bawełnę, nie mogę dać blisko, bo mam ostrość na nieskończenie wiele. Jest tak, wam powiem, 299 gram neku.
30 sekund.
Tak, kategoria. Widzicie gdzieś kategorię? F2.
F2.
Tak, mamy ląd podstawowy. Sorry. I tylko podstawowy. Tak, nie mamy rezerwowego niestety.
Nie.
Kod QR do zeskanowania. Zachęcamy do zakupu oczywiście na pewno. <laughs> Nie ma <laughs> ale petarda, sorry.
Ale petarda.
Ale zmyła. No, kaliber 30, 30 sekund, 19 strzałów. Co?
Nic.
No i tutaj robimy dziurkę. O, tak to wygląda. No, nie łapię ostrości, ponieważ mamy na tego. Dobra, widzimy się na strzelaniu, krótko i na temat. Kod produktu jest P7125. Certyfikat C to posiada.
Tak jest. Lecimy.
Lecimy, nie śpimy.
Echo ładny idzie.
No, całkiem taka fajna, miała fajny finał, miała finał z cracklingiem. No, w porządku.
W porządku. Średniawka taka o.
No.
Tak z 6 na 10.
A ty, Damian, co myślisz?
5 plus.
5 plus, no, też jestem tego zdania.
Zda egzamin, ale...
No, <laughs> taki z małym minusem. No. No nie będziemy ten przedłużać, po prostu sami ocencie w komentarzu.
Łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz, udostępniajcie. Wchodźcie na Ale Petarda i lecimy, yo!
No, do następnego odcinka, yo!